Witam wszystkich. 2 września, Andrzej, Pasieka pod gruszą. Ruch na pasiece. Widać, pszczółki pracują, znoszą pyłek. Troszkę poszerzyć wylotki. Jeszcze pomarańczowy i jasny taki. O, tu będzie widać bardzo mało. To jest chyba z gryki bodajże. Ostatnio przeglądałem rodzinki i powiem Wam, brakuje wszędzie pyłku. Przez te zimne dni wybrały pyłek, wyjadły bardzo dużo pierzgi. O, zrobiło się drugi dzień pogody. Jak już otworzyłem szerzej troszkę, to może przymknę. Obijają się o kapelusz. O, ładnie pracują. Tu też piękny ruch. Godzina 10 rano jest. Dużo pszczół wraca z odnóżami. O, zobaczcie. A spowodowane jest to tym, że już Wam pokazuję czym. Że dostały dawkę fajną i posiana jest gryka. Całe to pole obsiane gryką jest. Słychać pszczoły tutaj buczą. No, widać, mają blisko. Praktycznie chodzą na tą grykę. Nie muszą zbytnio latać. Z nawłocią nie wiem dokładnie jak jest. Mam tam 6 uli postawione w tym nawłociowym polu. Także podjedziemy tam, zobaczymy, co tam się dzieje. No tutaj jak widać dopiero zaczęła kwitnąć, coś tam pszczółki oblatują, noszą pyłek. Myślę, że to z tego ten jasny taki żółtawy, taki jasny żółty, bardzo jasny. Biały to on nie jest. Ale tu się stoi i po prostu słychać wszędzie szum, piękny szum.
Rodziny, do których poddawałem matki. Dwie matki przyjęte, 4 ścięte. No niestety tak to wyszło. Postanowiłem je przytrzymać w takich pięcioramkowcach, tych zielonych, co tam widzicie. Tam dałem te matki. One się unasiennią. Ta akurat nie jest unasienniona. Przywiozłem ją z innej pasieki. Awaryjnie stoi, w razie jakby coś tu się stało, to jest do podłożenia. Nie wkładam. Zobaczcie, żądło. Agresja jest straszna. O, atakują. No, postanowiłem po prostu je postawić, dodać do takich uli i niech one sobie tam przeczekają. Może zostaną przezimowane. Także ja biorę się za zaglądanie, jakiś przegląd niektórych, jak to wygląda, czy nie trzeba dokarmić, i widzimy się na polu nawłociowym. No i mogę podsumować. Pszczółki pracują, coś noszą, dopiero z drugi dzień ciepła, ale ogólnie jakichś przybytków mega nie ma. Żółty pyłek, pomarańczowy, jasny też chyba z tej gryki. Nie wiem, czy to tam latają, czy nie. Także coś się dzieje. Nie widać. Ale ogólnie jakoś tam przybytków tego nie ma tak jak w sezonie. Latają pięknie, powiem. Może coś będzie. Jest 7-8 ramek. No prawie, prawie pełnych. Zobaczcie, te włosy są takie, że one nie dają im spokoju. Cały czas gdzieś tam próbują się dostać. Gryka już tu prawie przekwitła, już prawie jej nie ma. No, ale nawłoć jeszcze została. Zobaczmy, jak to wygląda. Czy w ogóle są pszczoły? Już też przykwita powoli. No jakieś pszczółki tam latają. Ale tego coś tam próbuję zbierać. Może coś się odwiruje, jak nie, to będą dobrze zakarmione. I tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć.